Łukasz Korycki, Studio Pulsu Biznesu w Katowicach, Europejski Kongres Gospodarczy i mój gość Piotr Wachowiak, profesor Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie rektorze, mieliśmy już okazję niedawno rozmawiać podczas poprzednich kongresów na temat współpracy nauki z biznesem, z przemysłem. Coraz częściej mówi się, że nauka to nowy przemysł i że właśnie gospodarka oparta na wiedzy może zapewnić Polsce trwały wzrost i konkurencyjność. Czy pana zdaniem coś tutaj się zmienia w perspektywie lat, ostatnich miesięcy i polski system nauki jest gotowy, czy w miarę gotowy, na jakim jest etapie, by pełnić taką funkcję dostawcy wiedzy dla, dla biznesu?
Teraz skończyliśmy właśnie panel na temat tego, że polskie uczelnie mogą być motorem dla rozwoju gospodarki i rzeczywiście my jesteśmy przygotowani. Natomiast do, po tej drodze do sukcesu, a tym sukcesem jest rozwój naszej gospodarki i konkurencyjność gospodarki, nie mogą być tylko same uczelnie, ale to muszą być przynajmniej i biznes, ale także agenty rządowe, samorządowe, a więc wiele podmiotów. Natomiast rzeczywiście nauka daje ten rozpęd dla całej gospodarki, bo przecież przynosi innowacyjność, a gospodarka powinna być oparta na innowacyjności.
No właśnie, biznes przyno- nauka przynosi innowacyjność. Współpracujecie wy jako S G H, macie doświadczenia. Jakie modele tej współpracy pan by rekomendował, podpowiadał dla biznesu? Czy to powinny być jakieś wspólne granty, konsorcja, laboratoria? Co się najlepiej sprawdza w praktyce? Bo, bo jeszcze dodając, udział polskich firm, które inwestują w badania i rozwój, ja mam takie badania, które P A R P publikował, czyli tych mniejszych firm, raptem jeden procent w ogóle takie inwestycje przeprowadza firm, więc gdzie tutaj są najlepsze modele, jeśli chodzi o tą współpracę?
To, to jest rzeczywiście, to jeden procent to jest bardzo, bardzo mało.
Szanowni Państwo, o czternastej trzydzieści rozpoczynamy sesje merytoryczne Europejskiego Kongresu Gospodarczego.
Natomiast trzeba też zachęcać biznes przez chociażby pewne uwarunkowania finansowe, żeby bardziej przeznaczać środki na badania i na rozwój.
Serdecznie zapraszamy do udziału. Ladies and gentlemen, the sessions of the European Economic Congress start at two thirty p m. We kindly invite you to participate.
Bez zachęt myślę, że będzie to trudno, bo na całym świecie są takie zachęty, chociażby zwolnienia podatkowe czy inne instrumenty finansowe, które można zastosować, ale widać, można powiedzieć, już światełko w tunelu, że rzeczywiście na przestrzeni ostatnich kilku lat bardzo poprawia się ta współpraca nauki z biznesem.
Myślę, że my jako nauka zrozumieliśmy biznes, a biznes zrozumiał nas i myślę, że będzie coraz lepiej. To jest nieuniknione.
Jakby pan takiemu przedsiębiorcy, który czyta Puls Biznesu, który ogląda nas, miał podpowiedzieć, w jaki sposób tą współpracę z biznesem rozpocząć z waszej praktyki, to co należałoby zrobić?
Znaczy, my musimy tutaj być elastyczni i odpowiadać na oczekiwania biznesu, bo my jesteśmy przede wszystkim dla biznesu. Ta, ta nauka musi być jak najbardziej praktyczna, żeby biznes mógł ją szybko zastosować w życiu. A więc tu widzę różne formy. Czy wspólne projekty badawcze, to jest pierwsza podstawowa forma. Czy ekspertyzy na, na rzecz biznesu, czy kształcenie kompetentnych pracowników, bo przecież wid- widać, co się dzieje na rynku pracy, że tych pracowników o określonych kompetencjach jest brak i tutaj wyższe uczelnie też mogą w tym zakresie współpracować z biznesem. Więc różne są drogi i różne są możliwości. Na każdej uczelni są centra biznesu, centra przedsiębiorczości, centra transferu technologii, a więc proponuję, pierwszym krokiem jest nawiązanie współpracy z tymi centrami.
Wspomniał pan, że jest lepiej, że widać światełko w tunelu, no ale widać światełko w tunelu to nie oznacza <laughs> jeszcze, że jest idealnie. A jakie najczęściej bariery utrudniają tą skuteczną współpracę nauki z biznesem? To są jakieś kwestie mentalne, biurokracja, jakieś niedopasowanie? Co by pan tutaj wymienił?
Znaczy ja, ja myślę, że przede wszystkim to jest trochę niedopasowanie, chociaż się zmieniamy, ponieważ my, naukowcy, prowadzimy te badania dłuższy czas, no po to, żeby one były jak najbardziej wiarygodne. Biznes oczekuje tych efektów przede wszystkim szybko, a nawet bym powiedział e, natychmiast. Główną barierą to jest właśnie ta bariera zaufania, że my musimy mieć większe zaufanie do biznesu, biznes musi mieć większe zaufanie do nas, ale drugą barierą jednak bym widział barierę finansową, że jednak to wsparcie finansowe jest bardzo potrzebne. Przypomnę, że złotówka zainwestowana w badania naukowe daje od ośmiu do trzynastu złotych w produkcie krajowym brutto, a więc rzeczywiście opłaca się inwestować w badania naukowe.
Jednym z kluczowych wyzwań jest komercjalizacja, prawda? No o tym rozmawiamy, wyników badań.
Tak.
To jakie tutaj są lekcje, które Szkoła Główna Handlowa wynosi z takich prób wdrażania wyników badań do, do, do gospodarki? Jak, jak tutaj to wygląda?
No właśnie my staramy się, żeby te nasze badania, oprócz tych badań podstawowych, które są potrzebne do rozwoju w ogóle nauki, były badaniami jak najbardziej empirycznymi, tymi badaniami wdrożeniowymi, które by można wdrożyć od razu do e, biznesu. I myślę, że to jest kluczowy czynnik sukcesu, że uczelnie powinny większą uwagę poświęcać w ogóle na te badania stosowane, które można szybko wdrożyć do biznesu, ale badań tych e, stosowanych nie będzie bez badań podstawowych.
To na koniec jeszcze pytanie, ale proszę przygotować się na pochwały, bo ostatnio Szkoła Główna Handlowa dołączyła do grona uczelni takich elitarnych z tak zwaną trójkoroną. To może panu już zostawię wytłumaczenie, czym jest ta trójkorona. Ja tylko wspomnę, to takie najważniejsze międzynarodowe akredytacje. I co w praktyce będzie oznaczała ta trójkorona dla S G H, zarówno z pozycji uczelni mówiąc, ale też nawiązując do naszego tematu rozmowy, czyli współpracy uczelni z biznesem i administracją.
Nawet powiem tak, panie redaktorze, że taką ostateczną informację otrzymałem dwie godziny temu, więc Puls Biznesu pierwszy wie, że rzeczywiście S G H dołączyła do grona około stu najlepszych szkół biznesowych na świecie, bo tyle szkół ma te trzy podstawowe akredytacje A M B A, e, akredytacja E Q I S i A C B. I z tego jesteśmy bardzo, bardzo e, szczęśliwi, że te trzy akredytacje mamy i możemy się nimi e, pochwalić. No i e, w Polsce e, te trzy akredytacje mają trzy uczelnie: Akademia Leona Koźmińskiego, Wydział Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego, no i teraz dołączyliśmy my. No i to jest jeden ze szczęśliwszych dni dla naszej uczelni.
To oczywiście gratulacje w praktyce dla uczelni. Co to będzie oznaczać? To otworzy nowe drzwi, nowych partnerów.
No, nie no, wzmocni naszą pozycję i na rynku krajowym, i na rynku międzynarodowym, bo studenci zagraniczni na przykład, poszukując dobrej uczelni biznesowej, patrzy, jakie akredytacje ta uczelnia ma.
No.
No i należenie właśnie do grona e, około stu najlepszych uczelni biznesowych na świecie jest powodem do satysfakcji, a jest to, trzeba powiedzieć, jeden procent szkół biznesowych na świecie, który ma te trzy podstawowe akredytacje.
Bardzo dziękuję. Jeszcze raz serdeczne gratulacje. Moim gościem był Piotr Wachowiak, rektor Szkoły Głównej, elitarnej Szkoły Głównej Handlowej W Warszawie, elitarnej z punktu widzenia uczelni biznesowych, należącej do grona jednego procenta na świecie. Dziękuję bardzo, panie rektorze.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję Państwu i panu redaktorowi.